Mi powiedz, do kogo ja mam to wysłać?
Do Michaela i Ani.
Do Michaela i Ani? Jak ty się bawisz? No to dobra, to ja będę teraz nagrywać.
One będą szczęśliwe.
Co będą?
Będą szczęśliwe.
Będą szczęśliwi, że się bawisz tą zabawką od nich?
Mhm.
No dobra, to nagrywam, no. Uwaga, start. Możesz się bawić.
Ale jeszcze muszę tutaj możemy tak zobaczyć.
Okej.
Tutaj jest już naprawdę lalka, myślę.
Lalka, myślisz?
Tak, tam jest lalka.
I tu slime i lalka?
O, butelka i buty.
Czyż to?
Wow.
Wow! O kurczę, taka lalka w środku była? Ale czaderska jest. I ma rolki. <gasps> Nie no, jest przepiękna.
A co to jest?
Co to jest? Pokaż mi. To jest głowa jakaś? Pokaż. Mamusia zobaczy. Zaraz rozpracujemy, gdzie to się nakłada. Co tam jeszcze jest?
Nie, nie, nie.
A co tu jeszcze jest? To jak tata otwierasz, co? Szkoda takich ząbków ma. Co tam jest?
O. Ale
O Jezu, ubranko jakieś dla niej. To jest...
to jest ja spodem.
To musisz jej założyć. Ale super. Jezu! <gasps> Nie, to jest niemożliwe. Powąchaj jej włosy.
Slime, jak slime.
Nie... Ale czym pachnie? Jakim owocem?
Jak slime.
Truskawkowo.
Nie, a jak truskawka, jak slime.
Kiedyś nie było takich lalek z pachnącymi włosami. Truskawkowymi, z truskawką na buzi. Nie? Super te Barbie teraz robią.
Ty musisz tak zrobić. Teraz ty musisz tak zrobić.
Pomóc ci? Dobra.